W obecności pana premiera i przy okazji z ministrem Niedzielskim, tak? Ale warunkiem była obecność pana premiera Rzeczpospolitej Polskiej Mateusza Morawieckiego. Okazało się, że go nie ma. W związku z tym, że chcemy rozmawiać na poważnie o problemach sytuacji opieki zdrowotnej w Polsce, mamy swoje postulaty, które są znane stronie rządowej od dawna. Chcemy natychmiastowych rozwiązań w systemie opieki zdrowotnej dla naszych pacjentów i wiemy, że pan minister Niedzielski nie jest w stanie ich spełnić. My od kilku miesięcy już prowadziliśmy różnego rodzaju rozmowy. To był monolog strony rządzącej, brak reakcji na nasze argumenty, dlatego potrzebujemy spotkania z osobami decyzyjnymi. A takiej osoby dzisiaj zabrakło na sali.
Ministerstwo przekazało nam informację, Ministerstwo przekazało nam informację o ogromie kosztów. Ja przypomnę jeszcze sytuację, o której mówiłam już na konferencji, że mówiliśmy panu ministrowi, że pieniędzy na regulację płac w tej, od pierwszego lipca zabraknie. Dawaliśmy wyliczenia, ministerstwo nas nie słuchało. W tej chwili mówi nam, że wyliczyło te pieniądze na ogromne kwoty. Pytamy, kto to liczył i jak, skoro wcześniej też były źle wyliczone, więc zaczynamy mieć wątpliwości naprawdę co do liczenia ze strony ministerstwa i myślę, że będziemy wnioskować o to, żeby na spotkaniu kolejnym, jeśli w ogóle ma dojść do jakiegoś e, spełniania postulatów, bo publiczna ochrona zdrowia kona na naszych oczach i my nie chcemy umierać na swoich stanowiskach pracy, ani nie chcemy narażać pacjentów na niebezpieczeństwo, więc wszystkie postulaty, które zgłosiliśmy drugiego stycznia, zawiązując nasz komitet, są aktualne i są znane, przepraszam, sierpnia, są aktualne i są znane ministrowi zdrowia.
Chcemy natychmiastowej zmiany ustawy o wynagrodzeniach, dlatego że ta ustawa podzieliła medyków. Podzieliła pielęgniarki, podzieliła położne, podzieliła ratowników. Doprowadzono do sytuacji, w której młode osoby, przy całym szacunku oczywiście dla ich wykształcenia, zarabiają znacznie więcej niż osoby, które od dwudziestu do trzydziestu lat ratują polskich pacjentów. Mówiliśmy o tym, że tak nie powinno to wyglądać, nie słuchano nas. Drugim naszym postulatem jest natychmiastowe doprowadzenie wynagrodzeń w publicznej opiece zdrowotnej do poziomu średniej Unii Europejskiej względem średniej krajowej. Nam nie chodzi o to, żeby polska pielęgniarka zarabiała tyle, co niemiecka, ale tyle w stosunku do średniej krajowej, ile zarabia tam. I to nasze postulaty, które, przepraszam, nasze rozwiązania, które przedstawiliśmy panu ministrowi wczoraj, czyli wykonaliśmy jego pracę, czyli coś, co on powinien robić, a znowu wykonali ją za niego medycy. Te postulaty, te wskaźniki wynagrodzeń to są wskaźniki czeskie. Do niemieckich czy francuskich jest tam bardzo daleko. Więc te wszystkie kwoty, które będą padały w mediach, często są po prostu zafałszowane, to po pierwsze, a po drugie, być może to wskazuje na to, jak duża jest dziura, tak de facto, w finansowaniu systemu opieki zdrowotnej. Skończmy z mówieniem, że to jest system bez dna. Nie jest bez dna.
My widzimy, że ludzie odchodzą z pracy. Odchodzą za granicę do systemu komercyjnego, zmieniają zawód. Mówiono nam, niech jadą, zmieńcie zawód. I niektórzy to zrobili. I teraz są tego efekty.
Nie warto rozmawiać z ministrem o jakimś obniżeniu.